Cześć, cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem pabellus, to jest e, kolejny odcinek Underground Garage i działam, działam, właśnie przed, <laughs> przed chwilą wziąłem i, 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 i rozmontowałem e, połowę silnika. No, takie, takie chocki klocki, ale dobra, bawię się tutaj. E, słuchajcie, dzień e, kolejny dla mnie, no bo tutaj mamy drugiego listopada, nie? Była aktualka. Twórcy tam pisali, słuchajcie, odnośnie tego naszego problemu, widziałem komentarz, żeby w takich przypadkach po prostu wczytać grę i powinno to rozwiązać problem. No, twórcy oczywiście pracują nad poprawkami, także, także na spokojnie, na spokojnie. Myślę, myślę, że na czas wypuszczenia no to już jakieś tam błędy, które się nam tutaj zdarzą, no to będą wyeliminowane. Ja na razie sobie tutaj, tak jak mówię, wszystko rozmontowuję. Zobaczymy, co, co tam, co tam będzie e, działane. O, proszę, proszę, proszę. E, synek, weź mi to, jakbyś mógł. E, p, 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 poczekajcie, bo my mamy tutaj dodać zepsute części <clears throat> do listy zakupowej. Słuchajcie, ja z góry was przepraszam. Yy, może być nadmierne kasłanie, a to z uwagi na prawdopodobne zaziębienie, yy, które podłapałem w Turcji. Więc yy, z góry was przepraszam, jeśli tak będzie. Dobra, części zostały dodane. Mamy otworzyć sklep i mamy kupić zepsute części. Czyli co my mamy kupić? Yy... Kuźwa, gdzie ta lista jest? Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Lista zakupów. O. No i właśnie, kupujemy. Oż ty synu, jakie to drogie jest. trzy siedemset pięćdziesiąt, dobra. No ale jak mus, to mus. I miska olejowa. I teraz mamy naprawić silnik klienta. Ale wiecie co? Ja bym, ja bym może później, ja, ja to naprawię na tych nowych częściach, nie ma problemu, tylko jeszcze po pierwsze, zdemontujmy to, ale to chwileczkę, bo to byśmy musieli jednak po kolei rozmontować. No, tam ktoś z Państwa pisał, że żeby to zrobić, to trzeba właśnie <laughs> praktycznie cały silnik wziąć i, i rozgrzebać. Co inne, inni znowu dla odmiany piszą, że przydałaby się tutaj odrobina wiedzy technicznej. Tak, ja się z tym zgadzam, tylko że wiecie, Nikt nie jest omnibusem i nie trzeba znać się na wszystkim. Taka jest prawda. Czekajcie, bo tutaj mi pokazuje, że powinienem zdemontować to. Teoretycznie. Aha. Aha. Oho. No nie goduj. Ech. To, to tak szybko? Tak szybko już miałbym restartować? A, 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 a to? No wyraźnie mi pokazuje, co powinienem najpierw zrobić, tak? A że już się nie da, no to dobrze, przetestujmy teorię twórców. Czekajcie. Yy, główne menu. Yy, tak, chciałbym wejść do głównego menu. I chciałbym teraz to zaczytać. Proszę. Proszę mi to zaczytywać ładnie. Czyli wychodzi na to, że gra się sejwuje sama. Yy, co my tam zrobimy, to ona się sejwuje. Dobra. I napraw silnik klienta. Wy tam e, pisaliście, słuchajcie, że, że tamten niebieski samochód to był Skyline. O kurde. A, dałbym sobie... Nie, dobrze, yy, wycofuję to. Nic sobie bym nie dał uciąć. Ale byłem przekonany, że to jest Subaru. O, widzicie? I teraz się daje. Heh, to jest, kurde. Dobrze, obróćmy się, bo teraz ma, mamy tutaj to demontować. Dobra, co tam dalej? Dalej to to. Dobrze, dalej pokazuję, że niby to. Jeszcze nie mogę. Mhm. Aha, tutaj mamy jakiś łańcuch. To by trzeba było to ogarnąć. Dalej. Dalej, dalej, uchu gadzeta. To jest zdjęte. Odsunę się nieco. Yy, teraz ta miska olejowa. <coughs> Nie, no kurde, te, ten demontaż i montaż śrub to mi się tutaj najbardziej podoba, yy, biorąc pod uwagę yy, inne gry, w, w których już takie rzeczy robiłem. Ktoś tam mi yy, napisał, że yy, żebym pograł w Car Mechanika. Ja grałem w Car Mechanika. O, i elegancko. I tego chyba nie muszę, nie? Tego chyba nie muszę. Wszystko, co uszkodzone, to zostało już zdemontowane. I teraz co? Przestawiam się altem na montaż, bo ktoś tam też pisał, że altem yy, pokazuje właśnie części uszkodzone. Nie, to kontr- yy, znaczy nie uszkodzone, tylko kole- kolejność demontażu i montażu. Yy, demontażu głównie. Ale to nie tak. To, to kontrolem pokazuje. O, i teraz będziemy to wszystko montować. Elegancko.
Tutaj setka. Ja to spróbuję naprawić, to, to, to nie chcę tego tracić, tak? Bo być może, no tu nam kazali kupić, ale być może da się to naprawić. To wtedy byłaby dla nas niewątpliwie oszczędność, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobrze, co dodam dalej? Chwilunia, chwilunia. Na pe- ale na pewno? <laughs> Ekspert, kuźwa. Dobrze. Elegancko. Tę miskę olejową mogę już zamontować. Yy, aha, i teraz złóż samochód z powrotem. No, a, a co ja robię, kuźwa, cały czas? Dobrze. Powolutku to zmontujemy. Yy, aha, jeszcze tutaj śrubki. Dobrze, jeszcze śrub, śrubeczki są. Dalej. <clears throat> Nie no, gra, słuchajcie, jeżeli chodzi o, o, o taką kwestię, no bo to nie jest na czas, nie? Przynajmniej na razie, bo być może później będzie jakieś takie e, przykładowo zlecenia czasowe, tego nie wiemy. Ale przynajmniej na razie to jest taka tutaj dłubaninka, którą można na spokojnie, na chillu zrobić. Taka relaksacyjna. Znaczy, relaksacyjna zakładając, że się nie nagrywa, bo jak jesteśmy ograniczeni powiedzmy tutaj czasem odcinka, to no wiadomo, to, to trzeba sprężyć się i, i, i jednak yy, nagrać to, zrobić to sprawnie. Ale tak o, dla was można sobie posiedzieć, pochillować, nawet posłuchać muzyczki, czy coś puścić. Jeżeli ktoś ma wiele monitorów, to, to na innym monitorze. Nie, to ja, ja gdybym tak grał, to, to zdecydowanie coś bym tam e, puścił obok i, i, i by mi tam e, plumkało. Tego nie musimy. Zgaźnik. Dobrze, co my tutaj jeszcze mamy?
<laughs> Ktoś tam też z państwa pisał, jakbyś czytał, co demontujesz, to byś się czegoś nauczył. Tak, ja się z tym zgadzam. Ale wiadomo, że pabellus ślepy jest, także. Kto by się tym przejmował? Dobra. E, aha, no. A i, i, i już mogę... Y, już mogę przesunąć samochód do strefy dostawy. O, a tu jeszcze ta... O kurde. <clears throat> Czy jeszcze możliwe jest takie... E, hmm. Ciśnie się na, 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 na usta e, słowo podrasowanie. Nie? Ale to bardziej taki, wydaje mi się, aspekt wizualny. Czy aspekt wizualny też może być traktowany jako podrasowanie? Nie, no, chyba nie. No nie wiem. Bardziej lifting, nie? To takie podrasowanie to mi się bardziej kojarzy z, z, z osiągami. Dobra, tutaj to, wiecie, Dominik Toretto to się bał tego samochodu. On taki ciut narowisty. E, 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 e. No dobrze, ale hamulce to bym ci zmienił. Ty, kuźwa, i jak tam wjechać teraz? No popatrz, no. Albo minąłem wjazd, co jest najbardziej prawdopodobne. <laughs> Albo jest od drugiej strony. No nic, przy okazji możemy sobie pozwiedzać tutaj. Czekajcie, tu jest coś. O, już się zapuszczamy w takie, słuchajcie, rejony. I będą jajca, jak się okaże, że, że to nie tu. Już się zapuszczamy w takie rejony, wiecie, do takich... E, jak to powiedzieć, kurde, no. Może nie tyle nielegalnych wyścigów, co takie, takie, wiecie, rejony, gdzie właśnie tacy mieszkają. No. Dostarczyliśmy furę. Ojej, Emilio, no... Aha. A, bo to ten, co ma te takie wpływy i wypływy, nie? Imponujące. Dave ma dobrych ludzi. Będę o tobie pamiętać przy przyszłych zleceniach. Bądź gotowy. Aha. E, pytanie na co? No dobrze, no trzeba porozmawiać, e, porozmawiać z Dawidem. Czy e, Dave? No to David, nie? To Dawid.
No ale... Gdzie są moje pieniądze, ty? Kuźwa, patrz. dziewięć czterysta, ja myślałem, że on zapłaci. <clears throat>
Nice work, kid. You handled that well. Don't let Emilio's interests fool you. He's not someone you want to get too close to. Keep your head down, and we'll keep things smooth. More jobs coming in tomorrow.
Okej. Oho, oho. Patrz, atakują nas.
Look, I know you're still messed up about what happened, but sitting around won't change anything. Meet me at the garage. We've got work to do, and I'm not letting you give up that easy.
Zaczyn- zaczynam od nowa, ty, kurde. Ale dlaczego? Jak za, ale co, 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 ale że dlaczego? Opa, wszystko pokradli. Wszystko pokradli, nie ma fur. Cześć, laska.
Look around. Everything's destroyed. The whole garage is in ruins. It's hard to believe, but we've got to rebuild from the ground up.
No pięknie, no pięknie.
All right, we've seen enough. Let's get to work and start with my office. We'll clean it up together, and I'll reconnect with a few old contacts. Time to get this place back on its feet.
No dobra, fajnie, że, że, że mam tutaj tę laskę, kurde, jako kompana, a nie Dawida, bo on nic nie robił, tylko, tylko stał na balkoniku na antresoli w sandałach i, i, i gówno robił. <clears throat> Natomiast no...
All right, we've seen enough. Let's get to work and start with my office.
no... Ale ty się powtarzasz, wiesz, ja już to słyszałem, powiem ci.
We'll clean it up together, and I'll reconnect with a few old contacts.
Ale wystarczy mi raz powiedzieć, to ja, ja po prostu tylko zapominam, no ja mam dobrą pamięć, ale mało miejsca na dysku, więc zapominam, to, to jest naturalne, tak?
Time to get this place back on its feet.
Yy... <clears throat> Ej, piękna, słuchaj, czy... Może i ja mam, kuźwa, problem z językiem angielskim, bo się go nigdy w szkole nie uczyłem, bo za moich czasów to tam inne języki były na topie, ale zdołałem zrozumieć, że powiedziałaś posprzątajmy to razem, kuźwa. To chodź. No i nie przyjdzie, ty patrz. Yy, zobaczcie, straciliśmy całą kasę, straciliśmy, to, to chyba jest reputacja, tak? Yy, czy, czy, czy te gwiazdki, to słuchajcie twórcy, bo wy to oglądacie i wy tam piszecie, to, to jest reputacja? Czy prestiż? Czy cokolwiek z tym związane? W każdym razie pięćdziesiąt gwiazdek trzeba wydać, więc yy, nie chciałem zrobić takiego zbliżenia, przepraszam.
Aha, czyli ja ci biuro naprawiłem, tak? Yy, mieliśmy posprzątać ra- razem, ty żeś poleciała w ciula, no to powiem ci szczerze, nie wróży to nic dobrego w naszej współpracy. Co to za lodówka jest tutaj?
It's tough seeing the place like this, but if we don't start now, it'll never feel like home again. First thing, let's strip down that rusted engine on the lift. Salvage what we can and sell it off. We need the cash to get things running.
Mhm.
Let's get to work.
Aha. No tak, rozdupcyli nam garaż, ale przepraszam, kto jest teraz jego właścicielem, bo mm, to jest dla mnie troszeczkę tutaj niejasne. Co się stało przede wszystkim z Dave'em? Yy, I... I, I kim jest ta panna, nie? Deb's Office. Deb? De Deborah? Yy, wejdź w tryb, ale gdzie jest ten, kuźwa, gdzie jest ten zardzewiały silnik? Yy, idź do stacji silnika. No dobra, no idę, no to proszę. Aha. Wybierz część do montażu. No i masz. Zdemontuj cały silnik. A to akurat to. <laughs> Dobrze. Ogarniamy temat w takim wypadku. Czyli ja mam to. Dobrze, wejdę, wejdę tak. O, o. Patrzcie, tu części uszkodzone. A jeśli diagnozę wyłączę, to też mogę podświetlać sobie na spokojnie tutaj kolejkę. Zdemontujemy cały silnik. No czyli tak, czyli zaczynamy od zera. Od zera do bohatera i będziemy się teraz dorabiać powolutku, tak? Czyli jednym słowem wstępniaczek y, pokazał nam, co możemy tutaj robić. A teraz będziemy bardzo, bardzo skromnie zaczynać, tak? Czyli naj, najpierw od y, jakichś takich y, właśnie dłubaninek dla zdobycia środków na dalsze poczynania i rozwój. No to mi się podoba. Ja, ja, ja lubię tak od zera zacząć, nie? Kto z Państwa tak lubi? Znaczy w sensie od zera zacząć. No, no tak, no w sumie od zera zacząć, no i się dorabiać, nie? Dobra, weźmy to. Dobrze. Tutaj możemy to też zdemontować elegancko. Także tak, zdewastowali kuźwa garaż, e, głupie siusiaki i, i zadowoleni z życia. Czekajcie, to, to nie. Co najpierw? Miska olejowa, tak?
Dobra, dalej. Teraz te tłoki. Teraz wał. I co jeszcze? Aha. Filtr oleju. I cały blok silnika. Sprzedaj części i osiągnij trzy tysiące pieniędzy. Dobrze, ale czy ja mam ten stół? To... Aha, nie mam tego stołu. Nie mam tego stołu do naprawy. Czyli <clears throat> teraz my będziemy upgrade'ować w ogóle ten, ten, ten cały garaż. O, Dave's, Dave's Garage. Ale gdzie jest, gdzie on jest w ogóle? Gdzie, gdzie on polazł? Może on został porwany. Dobra. Czyli co? To sprzedajemy, jak rozumiem, tak? Eee, chwileczkę. Ekwipunek. No ekwipunek, tak? Sprzedaj części. I teraz jak się, jak się je sprzedaje? Gdzie, gdzie? O, R. Sprzedaj części. Dobrze. No. No. Aha. Okay. Wystarczy raz R wcisnąć, tylko to z opóźnieniem trochę działa, więc trzeba cierpliwości tutaj. Poziom drugi. O. Napraw zepsiony podnośnik. Czyli ja już nie muszę sprzedawać? Dobra, naprawmy zepsiony podnośnik. Który to będzie? To ten. I jak to teraz? Repair. Napraw biuro D E P. Ale to już było. Czekajcie, my, my, my chyba... Nam chyba nie naliczają tutaj nic, wiecie? Napraw zepsuty stół naprawczy. A to on był po tamtej stronie. No to tam było wygodniej. Dobrze, naprawmy to. Napraw pierwszy... No dobra. Aha, bo my dostajemy punkty, czyli tak my wydajemy i dostajemy to samo. Idź porozmawiaj z Deb. Ona mnie <clears throat> wykorzystuje. Co to jest z tą lodóweczką? Ja to bardzo ciekawy jestem. Dlaczego ona jest pusta? Czemu tu nie ma jakiegoś browara?
Looks like we've got the basics in place. Now, let's keep pushing and rebuild the entire garage. We're just getting started.
Dobrze, zdobądź części. Napraw zepsiony podnośnik. Powstań z popiołów. To jak Feniks. Napraw zepsutą stację malowania. Napraw zepsutą stację naprawczą. Napraw zepsutą stację piaskowania.
Ech. Ale teraz co ja mam y, y, robić, y, piękna? Bo to, wiesz, my nie mamy tyle czasu. Tak czy siak. Może i ten zepsiony podnośnik trzeba naprawić. <laughs> Zaraz zobaczymy. Aczkolwiek to już jest. No dobra, ogarnijmy. Nie mam tyle... Aha, to dostanę... Nie, nie dostanę. Nie mam tyle yy, tego. Pieniądzów. Sprzedajemy dalej. Nie wiem, czy ja dobrze robię, ale mam nadzieję. Mam nadzieję, że tak. To nie będzie trzy tysiące. Dobrze, zobaczmy dziennik. Mhm. Garaż wciąż stoi, ale daleko mu do tego. Okej. Śledzone. Eee, garaż wciąż stoi, ale daleko mu do tego, czym był kiedyś. Czas przywrócić wszystko kawałek po kawałku, naprawiając zepsuty sprzęt, usuwając gruz i przywracając do życia każde stanowisko pracy. To coś więcej niż tylko sprzątanie. To pełna odbudowa. Weź się do pracy, dokręć każdą śrubę i tchnij nowe życie w to miejsce. Kiedy skończysz, ten garaż będzie lepszy niż kiedykolwiek. Gotowy na... E, aha, niż kiedykolwiek. Gotowy na wszystko, co mu rzucisz. <coughs> Sorry. Mamy naprawić zepsiony podnośnik, stację malowania, stację naprawczą i stację piaskowania. Mhm. Ale mamy tu jeszcze jakiś wyścig. Pokaż swoje umiejętności jazdy D E P w wyzwaniu Time Attack. O nie. Ech, takich to nigdy nie lubiłem. Eee, rzeczy. No ale dobra, no będziemy próbować, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Eee, no i mamy misję, tak? Mamy misję do, do realizacji. Tymczasem dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.